Gdzieś bardzo, bardzo daleko leciały sobie listy. Tak, tak, to listy do świętego Mikołaja. Dzięki nim Mikołaj wie, o czym marzy każde dziecko. Hmm, hmm. kogoś tu brakuje. Co to? List od dzieci już przyszła. Wojtusiu, Michałku, witam was. O, to są moi małe pomocnicy. Te słodziaki są ze mną wszędzie. O, i tu też. A, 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 wezmę tylko moje okulary. O, o, już lepiej. Wojtusiu, Michałku, przed zaśnięciem czytałem o Was. Wiem, że jesteście cudownymi dziećmi. Rok temu się widzieliśmy. Wszyscy mówią, że bardzo szybko rośniecie. To niesamowite. Podobno bardzo lubicie budować z klocków. Chciałbym Was pochwalić za samodzielność w ubieraniu. Wiem też, że ładnie myjecie ząbki. Wojtusiu, Michałku. A, to chyba wasze zdjęcie z wakacji. Ale cudownie. A, no, dobrze, już wystarczy. Chodźmy lepiej sprawdzić listy od dzieci. To jest najważniejsza sprawa. Saraj. Zaraz, zaraz, nie mogę wejść w piżamie, bo znowu będą śmiał się z mojego wielkiego brzucha. Muszę jakoś opanować ten artystyczny chaos na mojej głowie. A, tak, tak, jazdeczko. Wiem, że to nie fryzura na balkar nawałowy. Czekaj może wąsa podetnę. Nie, wąsa lepiej, nie. Tysiąc lat mi rósł. A wąs musi być. Mikołaj bez wąsów, jak święta bez Mikołaja, jak flip bez flapa. No cóż, chodźmy już sprawdzić te listy. I... Ha, ha. Tak, czapka z głowy, Mikołaj gotowy. Tutaj przychodzą listy od dzieci z całego świata. Zobaczmy, co tu mamy. O co mnie ktoś prosi. O, ktoś zamówił sobie kciuka. Tylko jak go zapakować? Co my tu jeszcze mamy? A, zamówienie na misie. Dobrze, dobrze. Tylko nie widzę zamówienia na Wasze prezenty. Czy Aby na pewno jesteście na mojej liście grzecznych dzieci? Hmm. Hmm. Nie martwcie się, zaraz spytam elfa obserwatora, który cały rok was obserwował. Na pewno nam pomoże. Zadzwońmy do niego. Tam elfa obserwatora, tak dzwonię w sprawie a, już wiem! Tak, tak, przekażę, oczywiście. A. Wojtusiu, Michałku, Elwobserwator przekazał mi, że czasami nie sprzątacie zabawek. Czy to prawda? Przekazał też zalecenie: Postarajcie się częściej spać w swoim łóżku. Na pewno dacie sobie radę. Zaraz, zaraz A lista, grzeczny, gdzie ci powiedział, że jest tu na biurku Ojej, jak ja teraz sprawdzę, czy jesteście na tej liście hmm. Mam na to sposób hmm. Wiem, wie. Co ja bym zrobił bez tych moich ukrytych talentów? Zobaczmy, czy jest tu wasze zdjęcie Ach, czy... Czekaj, a tutaj nie, a tu też nie ma. O, chyba jest! Ha, cudownie! Znaczy to, że jesteście na liście grzecznych dzieci. No, gratuluję. Co jeszcze tu mamy? O, a to list od was. Przeczytamy uważnie i zobaczymy, co da się z tym zrobić. Wojtusiu, Michałku hmm. Tylko co z waszymi prezentami? Trzeba koniecznie zawiadomić Elfy, że jesteście na liście grzecznych dzieci Żeby zdążył zapakować prezenty na Sanie Ach, wiem co zrobię hmm. Będę musiał wysłać ten list No leć, kochany hmm. Michałku, chodźmy czym prędzej do moich elfów zapytać, co z waszymi prezentami. O, co tam moje małe elfiki? Faktycznie zapomniałbym o czymś bardzo ważnym. Drogie dzieci poznajecie? Hm. Umieściłem te zdjęcia tutaj, bo wiem, że oni naprawdę mocno Was kochają. To prawdziwe szczęście mieć takie osoby wokół siebie. Gdy skończycie oglądać ten film, pamiętajcie, żeby przytulić i powiedzieć, że też ich bardzo mocno kochacie. Kochane elfy, słuchajcie, mam dla Was jedno specjalne zamówienie na prezent. Czy dostaliście ode mnie list? Tak, wyśmienicie. No to gdzie są te prezenty? Drogie dzieci, Wasze prezenty są już na sanach Świetnie, czyli możemy ruszać! Prezydenty mam, ranifery na Aj, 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 Mam nadzieję, że pamiętam, gdzie są hamulce cała na Oooooh! Ale prędkość! gdzie wy mieszkacie? A elfa obserwatora. Halo? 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 O, zasnął chyba. Od dziś nazwę go elfem śpiochem. A zobaczmy, gdzie mieszkacie. A to tutaj, prawda? O, wy Teraz na pewno do was trafię. No w drogę. We wish, we wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year